Witam Was serdecznie. Postaram się dzisiaj mówić głośniej, żeby wszyscy mnie słyszeli. Słuchajcie, dzisiaj będziemy tylko praktycznie sobie tworzyć wzory, mając takie ćwiczenie do wykonania, czyli utwórz wzór sumaryczny poszczególnych soli. Mamy nazwy, już Wam tutaj wypisałam ileś, i mamy po prostu według tych nazw stworzyć teraz wzory sumaryczne soli. Jak to robić? Mówiłam Wam ostatnio, że robimy to od końca, czyli najpierw patrzymy na tutaj, na drugi wyraz, w którym zawsze jest jakiś metal. Czyli tutaj mamy czego? Wapnia. No to musimy znać symbol, jak ktoś nie wie, to, to pędzi szybko do układu okresowego pierwiastków. No i słuchajcie, symbol wapnia to jest C A. Teraz wapń leży w drugiej grupie, tak, więc jest na pewno dwuwartościowy. Piszemy sobie wartościowość. No i węglan. No i tutaj kto nie zna tych wzorów kwasów, no to ma z tym duży problem. Natomiast kto się wzorów ładnie nauczył, to wie, że reszta kwasowa kwasu węglowego wygląda w ten sposób. Bo kwas, jeszcze raz przypominam, miał taki wzór sumaryczny i to jest ta jego reszta. Czyli bierzemy sobie tą resztę. Reszta jest iluwartościowa dwu, ponieważ były tutaj tylko dwa atomy wodoru. Dobrze. No i teraz słuchajcie, cały problem w solach polega na tym, żeby sprawdzić te wartościowości, czy to do siebie pasuje. I już widzimy, że tak, tu jest dwójeczka, tu dwójeczka, czyli jeżeli wartościowości są takie same, to wzór jest napisany dobrze. No to mamy pierwszy zrobiony. Teraz patrzymy na następny. Bromek glinu. Od końca, czyli glinu. Glin oczywiście, kto pamięta, ma symbol A L. Leży w trzynastej grupie, więc jest trójwartościowy. Kto pamięta, kto nie, to szybko sprawdza w układzie. No i słuchajcie, ma to być bromek. Bromek pochodzi od kwasu bromowodorowego. Tutaj znowu macie ten wzór, reszta kwasowa, to jest B R. No więc bierzemy sobie tą resztę kwasową i dopisujemy. I teraz widzimy, tutaj był tylko jeden wodór, czyli ta reszta jest jednowartościowa. No i już widzimy, że tu mamy trzy, a tu jeden, czyli nie pasuje, więc nasze sławetne, jak to się robi, na krzyż. Tyle, że jedynki nie piszemy, bo już jeden tutaj symbol jest glinu napisany, więc tutaj trójeczkę musimy napisać o, za naszym bromem, za tą resztą kwasową. No i w ten sposób mamy dobrze wykonany wzór sumaryczny. No to idziemy dalej. Teraz mamy jodek magnezu. Znowu od końca magnezu.
Czyli magnez piszemy na początku. Magnez, druga grupa, jest zawsze dwuwartościowy. I teraz jodek. No jodek pochodzi z kwasu jodowodorowego. Przypominam, że to jest duże I. Tak, reszta duże I. No to sobie tą resztę piszemy, duże I. Jednowartościowe, bo tylko był jeden wodór, czyli jedynka. No i widzimy, znowu nam nie pasuje, czyli jedyneczkę tu powinniśmy wpisać, ale jedynek się nie pisze. Mamy jeden symbol napisany, dwójeczka na krzyż, czyli piszemy tu dwójkę. No i mamy kolejny wzór soli napisany. Idziemy dalej. Siarczan cztery amonu. No tutaj trudniejszy przykład, bo to nie jest oczywiście żaden metal i tutaj trzeba było pamiętać, że ten amon, ta grupa, tak wygląda, N H cztery i to jest zawsze jednowartościowe. Tak, jednowartościowe. No i słuchajcie, teraz z czego to pochodzi? Siarczan cztery, no to znowu się kłaniają wzory kwasów. S O trzy, tak, bo jeżeli jest siarczan cztery, to tutaj jest trójeczka. Dwa wodory, czyli ta reszta jest dwuwartościowa. Piszemy ją sobie tutaj, tak, reszta dwuwartościowa. No i znowu patrzymy, tu jedynka, tu dwójka. Jak tu jedynka, to nie musimy nic dopisywać, ale tutaj jest dwójeczka. No i musimy całą tą grupę wziąć sobie w nawias i za tą grupą napisać tą dwójeczkę. W ten sposób tak to wygląda. No to trenujmy dalej. Azotan pięć chromu trzy. Chrom, C R. Tutaj mamy podaną wartościowość, czyli on jest tak, trzywartościowy, trójwartościowy. I teraz azotan pięć. Z jakiego to znowu było kwasu? Mhm. O, z takiego. No dobra, jeden wodór, czyli reszta jest jednowartościowa. Piszemy ją sobie. Jedynka. Dobrze, no i znowu patrzymy. Tu trzy, tu jeden. Jedynki nie piszemy, trójeczka tu, to całą grupę musimy wziąć w nawias i ca-, za całą grupą piszemy trójkę. I w ten sposób mamy dobry wzór. Fosforan cynku, tym razem cynk. Tak, cynku dwa, cynk, słuchajcie, jest tutaj dwuwartościowy. I teraz, moi kochani, fosforan pochodzi od H trzy P O cztery. Taki był kwas fosforowy pięć, grupa widzimy jest tu i ona musi być trójwartościowa, bo jest tutaj trójeczka trzy wodory. No więc piszemy sobie tą grupę P O cztery trójwartościowa. No widzimy, nie pasuje, tu dwa, tu trzy, na krzyż, trójeczka tu, a tu dwójeczka, całą grupę musimy wziąć w nawias i napisać dwójeczkę. I mamy kolejny wzór napisany. Teraz chlorek żelaza dwa.
Żelazo F E dwa, od razu mamy wiadomość. No i chlorek od kwasu solnego, chlorowodorowego H C L. Znowu grupa jest jednowartościowa, bo jeden tylko atom wodoru. Piszemy i jednowartościowa. No i patrzymy, tu dwa, tu jeden. Jedyneczki nie piszemy, tu dwójeczkę. Jest tylko jeden symbol chloru, więc dwójeczkę. Nic w nawias nie musimy brać. I fluorek kadmu, tak? Kadm też jest najczęściej dwuwartościowy tylko, więc tu, no jakby ktoś napisał, to nie jest błąd, może być. Tak samo przy tym cynku, jakby ktoś dwójeczkę napisał, to słuchajcie, świat się nie zawali, tak? Ci, którzy znają chemię, dobrze wiedzą, że cynk jest zawsze dwuwartościowy i kadm, ale kto nie wie, to jakby miał napisane, to mu to ułatwi życie, nie? No więc, moi drodzy, fluorek kadmu, fluorek kadmu, kadm C D, czyli dwuwartościowy. I teraz fluorek z kwasu fluorowodorowego, reszta znowu jednowartościowa, dopisujemy F jeden. No i znowu na krzyż, tu jedynka, nic nie piszemy, tu dwójeczka. No i mamy tyle soli zrobionych. Dobrze, tak? No to słuchajcie, ja teraz wezmę i troszeczkę niżej napiszę jeszcze inne dwa przykłady. To odłożę sobie i na przykład zrobimy sobie taki przykład jak siarczek ołowiu cztery. Napiszę go tu. Siarczek ołowiu cztery. Dobrze. No i teraz mamy siarczek po raz pierwszy, ołowiu P B i wiemy, że to ma być cztery. Tak, ołów cztery. Siarczek z kwasu siarkowodorowego. Tak, reszta dwa wodory, czyli jest dwuwartościowa. Piszemy S, dwójeczka. No i tym razem mamy taki przykład, słuchajcie, że tutaj jest dwójeczka, tu czwóreczka. To według tego, co zawsze mówimy, na krzyż. Ale tutaj, słuchajcie, wkracza matematyka, ponieważ matematyka zauważa, że dwa i cztery da się skrócić przez dwa, tak, bo dwa się dzieli przez dwa, dwa przez dwa zostanie jeden, cztery się dzieli przez dwa zostanie dwa. Czyli jak wygląda ten wzór prawidłowo? Tu miała być jedyneczka, czyli się nic nie pisze, czyli tu dwójeczka w ten sposób. Większość osób, słuchajcie, już to w głowie widzi, że jak jest cztery i dwa, to od razu wie, że to się da skrócić, tak? Moglibyśmy od razu napisać, tutaj Wam z boczku napiszę, cztery, dwa. Widzimy, że to się da skrócić, tak? Te wartościowości, to nawet niektórzy to w głowie robią. dwa przez dwa jeden, cztery przez dwa wychodzi dwa, no i wiedzą, że trzeba dwójkę napisać. Obojętnie kiedy to skrócicie, to nie ma znaczenia. Najważniejsze dla chemików jest, żeby ten wzór na końcu wyglądał w ten sposób. P B S dwa. To jest najważniejsze. Dobrze, to był taki trudniejszy przykład. Jeszcze sobie zrobimy jeden taki. Będzie to siarczan sześć, chromu sześć. Tak, wszystko na sześć. Dobrze, czyli mamy tak, chromu sześć, czyli C R, wiemy, że ma być sześć, piszemy szósteczkę. I teraz siarczan sześć pochodzi z kwasu H dwa S O cztery, tak, taki był wzór tego kwasu siarkowego sześć. No i bierzemy sobie tą grupę, ilu ona jest wartościowa? dwa, bo były dwa wodory. Dobrze, i tu znowu mamy, słuchajcie, to sześć i te dwa. No i kto zna się na matematyce, to powie, o, a to znowu się da skrócić, bo sześć się dzieli przez dwa i dwa się dzieli przez dwa. To możemy sobie to tak już w głowie, tutaj sobie to zapiszemy, to jest tak, jakby tu wyszła wartościowość jeden, a tu byśmy skrócili sześć przez dwa jest trzy, czyli wyszłaby wartościowość trzy. Tak, tu jedynka, o, bardziej poprawię, a tu trzy. No i wtedy widzimy, że jak na krzyż, to tu nic byśmy nie pisali, a to musimy wziąć i zapisać trójeczkę. Czyli to są, słuchajcie, takie dwa trudniejsze przykłady. Mam nadzieję, że sobie jakoś z nimi poradzicie. Pamiętamy, że tu wkracza po prostu matematyka. No i w tym filmiku tak dość sporo żeśmy tych przykładów zrobili. To na razie tyle.